Dzień dobry, cześć. Słuchajcie, dzisiaj przetestujemy sobie, zobaczymy obudowę. Obudowa, która do mnie dotarła, jak większość już wie, tam o, widzicie, mam Seplosy, tu jest taki magazyn serwerowy. Ja pracuję na Seplosach obecnie V4, fajnie jakby to prezentuje się, fajnie wygląda, ogólnie praca jego, ale dokupiłem sobie tutaj obudowę na JKBMS-ie. Z racji, że miałem JKBMS-y, mam Seplosy, chcę mieć do testów dwa te systemy, żeby Wam pokazać, porównać, jak to wygląda. Oczywiście pod spodem, o, widzicie tutaj, ogniwa standardowo od jednego dostawcy ja biorę. Jakby ktoś miał pytanie skąd, to oczywiście Wam dam znać. Zaznaczam, budujemy dzisiaj, zbudujemy, zobaczymy tani magazyn. Tani magazyn to znaczy w granicach 5000? Bodajże około 5000, 5 może z haczyczkiem małym, 5000 złotych za 16, zaznaczam, ponad prawie 17 kWh. Otworzymy paczuszkę, zobaczymy, jak wygląda nasza obudowa. Ogniwa standardowo, myślę, że nikomu nie trzeba przedstawiać, zaraz Wam pokażę, bo oczywiście mi tutaj takowe leżą. Ogniwa standardowo, o, takie LiFePO4. Tu jest uszkodzonym terminalem, po prostu czeka na lepsze czasy. Może coś z tego wymyślę, zobaczymy oczywiście. A my cóż, otwórzmy sobie naszą paczuszkę. Jak ona nam wygląda. Oczywiście standardowo takie obudowy, jak widujecie wszędzie. Dobra, oczywiście wszystko nam przychodzi zapakowane. Instrukcja. Powiem Wam szczerze, przy tylu obudowach, które kupiłem, instrukcji jako takiej, czy instrukcja, nie wiem, nie miałem, ale myślę, tak, instrukcja jak najbardziej, tak więc prosta, ale się chwali, że coś takiego mamy, tak więc bardzo fajny gadżet, co prawda, co mamy po angielsku, ale myślę, że większość angielski powinna znać. Jak nie zna, no to okej, jakby filozofii też nie będzie. Po to to jest. Dobra, słuchajcie, widzicie, otwieramy sobie. No i co oczywiście, co my widzimy? No wszystko ładnie zapakowane, zafoliowane. Dobra, ja sobie to rozedrę, bo będzie mi to prościej. Oczywiście całe to opakowanie pójdzie gdzieś tam na bok. Kartonowe, ono się może kiedyś przyda, może nie. Dobra, o, i jedna rzecz jest na pewno na plus. Zaraz Wam to pokażę, nawet nie jedna, tylko dwie już. W stosunku do tych obudów, które miałem, przepraszam Wam, troszeczkę zasłonię, ale trzeba to jakoś wyjąć. A że to waży też parę kilo, około tam 25, 30 prawie kilo. Dobra, słuchajcie, odstawiam sobie, widzicie, ogniwa, opakowania standardowe.
Ale, o, myślę, że będziecie widzieć teraz. Dobra, na pewno zmiana, bezpiecznik. Powiem Wam, taki dość solidny ten bezpiecznik. Kurczę, o, mamy na off i włączamy. Tak więc zupełnie inny niż ja miałem poprzednio i w Seplosach też mam inny, niby 200 amperowy. Podoba mi się, że zabezpieczenie jest i na pewno na plus, to Wam zaraz pokażę, to na co warto zwrócić uwagę. Zobaczcie te rączki. Rączki plus uchwyty, które to już jest zmontowane, ale rączki, do czego zmierzam? Ja dość sporo testowałem, dość sporo bawiłem się obudowami i tu problem jest za te aluminiowe łapać. No niestety, nie daj Boże, coś się wydarzy przy tamtych rączkach takich tutaj wyskładanych. No i mamy po nogach, nogi mamy połamane i to gwarantuję Wam, magazyn waży około 130 kg. Tutaj tego nie mam opcji, bo wkładamy sobie rękę tutaj, no i nie ma możliwości, że nam coś się wyrwie. Tak więc to na pewno na plus. Perforacja, której w moich obudowach, które wcześniej używałem, nie było. To na pewno zmiana. Coś jeszcze? Nie wiem. Otwieramy sobie. Tak więc otworzymy, no i zobaczymy oczywiście, jak to wygląda w środku. No dobra, widzicie, słuchajcie, mamy otwartą naszą obudowę. Tak to się prezentuje. Na pewno jest troszkę zmian. Te zmiany Wam pokażę w troszkę dalszej części. Na pewno troszeczkę są inne tutaj przyłącza, inne są te płytki PCB. Na pewno to wszystko jest troszeczkę się uległo zmianie. Samo malowanie wydaje mi się też inne w stosunku do tego, co ja używałem. Nie używałem tak dawno, no bo ja widzicie, teraz mam Seplosy, niedawno miałem też JK. Troszeczkę to się różni, ale wydaje mi się, że jak najbardziej to wszystko, co jest tutaj, jest na plus. Ale to co, rozkręcamy sobie dalej. Front czołowy rozkręcamy, odkręcamy sobie te płytki, demontujemy wszystko, żeby przygotować oczywiście do montażu naszych ogniw. No i oczywiście sobie zamontujemy, pokażę Wam, jak to wygląda. Mówię, za taką kwotę jak najbardziej według mnie warto. Warto z racji, że mówię, ja akurat ogniwa biorę od innego dostawcy, obudowę wziąłem od zupełnie innego, obudowa, tak jak powiedziałem, ogniwa biorę od swojego sprawdzonego dostawcy, którego mam już od praktycznie 2 lat i nie zmieniam, ponieważ nigdy mnie nie zawiódł, jest wszystko w porządku, ale to jakby ktoś chciał wiedzieć, to jakby tutaj w dalszym planie można podpytać mnie na Messengera, czy tam gdzieś, zawsze jestem, gdzieś się udzielam na Deje Polska oczywiście grupy, czy magazyny nisko napięciowe. Dobra, rozbieram sobie to dalej, widzimy się za chwilę. No dobra, mamy obudowę rozmontowaną w zestawie. Oczywiście mamy tak, przekładki do ogniw, podkładki do naszych płytek PCB, przekładki i mamy naszą tutaj Paczuszkę, zobaczymy, co w niej. Dobra, mamy, zaraz Wam pokażę. Dobra, osłonki do przednich terminali, których nie było. Ja lubię akurat, jak jest czarne, czerwone, tu mamy półprzeźroczyste albo przeźroczyste, ale okej, ważne, że są. Busbary na podwójne terminale. O, przepraszam, na podwójne terminale to żebyście wiedzieli, akurat ja mam ogniwa z podwójnymi terminalami, tak więc to na pewno na plus. Co my jeszcze mamy? Zestaw śrubek montażowych, to jest jakby w standardzie. Mamy tu przewody. To są, okej, to są przewody najprawdopodobniej jakbyśmy nie chcieli używać oryginalnego PCB czy coś niepotrzebne. To jeśli mam być szczery, nie mam bladego pojęcia, po co to, na co to. Na pewno z magnesikiem, ale po co? Nie wiem, czy... A, chyba żeby tu zasłonić. Dobra, widzicie? Słuchajcie, tutaj z boku, żeby zasłonić, to już ok, widzę, bo to jest, mówię, na magnesie. Przewód jakby jest w zestawie do komunikacji, ja nie będę używał. Mamy coś, czego nie było na pewno i to widzę, że dali. Zobaczcie, system gaśniczy. Czy on jest nam potrzebny? Powiem to tak delikatnie. Jak się ma zapalić nam ogniwo, to na pewno czymś takim go nie zgasimy. To jest taki zbędny według mnie dodatek, który po co? Nie wiem. Ja sobie to przetestuję, sprawdzę oczywiście, czy to działa, jak to działa. Ja nie będę tego montował. Mówię, jak ma się... O, tu mamy datę. 2025, 4 kwiecień, 18. Ja sobie sprawdzę, jak to działa i czy to działa, bo jest w takiej fajnej metalowej obudowie. Tutaj widzę, że mamy jakąś... Tak to wygląda. Dobra, nieważne. <coughs> Odkładamy sobie oczywiście na bok. <coughs> No i co? Słuchajcie, bierzemy się za montaż. Bierzemy się za montaż, obudowę mamy czystą. Ja sobie jeszcze ją przetrę szmatką, przetrę, żeby jakby kurzu nie było. No i co? Odpakowujemy nasze ogniwa, no i zaczynamy tak naprawdę montaż. Poskładamy. Ja Wam pokażę, jak już będą włożone częściowo ogniwa. Ogólnie podoba mi się ten zestaw, troszkę lepszy, lepiej wykonany, poskładany niż to, co kupowałem ostatnio, a jakiś czas temu to było, tak więc na pewno to już jest na plus. Ale dobra, słuchajcie, biorę się do pracy, materiał troszkę dłuższy, no ale cóż, słuchajcie, jutro ma być słoneczny dzień, to trzeba to poskładać. Dobra, ogniwa mamy włożone, dwie rzeczy, bardzo ważne, żeby pamiętać kolejności. Kolejność tak, w tym przypadku po prawej mojej stronie mamy minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus. Musimy to pamiętać, bo jak się pomylimy, niestety będziemy musieli rozbierać cały magazyn i ponownie go łączyć. To samo mamy z tej strony. Plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus.
I mamy szereg. Szereg mamy oczywiście 16 ogniw i dlatego mamy napięcie 40, w zasadzie nie 40, tylko 51,2 V. To jest oczywiście napięcie nominalne. Dla mnie jedna bardzo ważna rzecz, zaraz Wam pokażę. To, co jest w zestawie, a to, co... Dobra, słuchajcie, tutaj w tym zestawie i tu, zobaczcie, mamy busbary do łączenia naszych ogniw. Tak czy tak, to oczywiście będziecie widzieć. Dobra, w zestawie z naszymi ogniwami dostaliśmy, o, ja Wam pokażę, sztywne. Prawie one się niczym kompletnie prawie nie różnią, zobaczcie, tak i tak w teorii. Ale w praktyce niestety ma to ogromne znaczenie i ja zawsze stosuję te. Te elastyczne są dużo lepsze, dużo lepiej przewodzą prądy. Testowałem to pod obciążeniem dużym, bo oczywiście w domach nie będziemy tego testować pod takim, bo tam ja testowałem to 280, prawie 300 amper. I mówimy o prądach 1C naszego magazynu i te zdecydowanie lepiej przynosiły prądy niż te. Te delikatnie jakby się grzały, jakieś takie, nie byłem do końca zadowolony z tych, zdecydowanie lepiej, tak więc jeśli macie do wyboru albo takie, albo takie, stosujcie oczywiście te elastyczne. Dla mnie one zdecydowanie lepiej się sprawdzały. Dobra, słuchajcie, przykręcamy flanszę przednią, tak jak mówiłem, dłuższy materiał, ale żebyście oczywiście wiedzieli, wszystko musimy dokręcić z umiarem, ale to oczywiście będziemy w trakcie mówić. I pamiętajcie, od prawej strony zaczynamy od minusa, na lewej stronie kończymy na plusie, przynajmniej w magazynach, w obudowach tego typu. W innych magazynach musicie sami zobaczyć, jak Wam wypadnie plus, jak oczywiście minus, bo tu mamy prąd stały. Dobra, biorę się dalej do pracy. Dobra, słuchajcie, teraz przykręcimy sobie tą flanszę przednią, gdzie mamy naszego BMS-a. Warto, bardzo ważne dla mnie, ja to zawsze robię, sprawdzamy wszystkie te dokręcenia, sprawdzamy wszystkie śruby, które są, z racji, że no niestety fabrycznie tego no, Chińczyk nie robi dobrze i to zawsze zauważałem, dlatego biorę sobie klucz, ustawiam, o, widzicie, lekko dokręcamy każdy jeszcze z umiarem. Tutaj akurat około 13-15 Nm ja stosuję i jest ok. Dobra, słuchajcie, mamy dokręcone, możemy sobie ją przykręcać z przodu, no i uzbrajać tak naprawdę potem wszystkie terminale, to wszystko, tak więc zobaczycie to za chwilę. Dobra, mamy flanszę przednią przykręconą. Na pewno zauważyłem dużą poprawę, ponieważ ta flansza tutaj, ja Wam zaraz tu pokażę, żebyście mogli zobaczyć. O, To na tym się spiera. I tutaj mamy te śruby, które dokręcamy tu, czy tu, czy tu. Ja zauważyłem, dokręcamy do samego końca, aż nam się tutaj zlicuje, tak samo i tu. W poprzednich wersjach nie mogliśmy dokręcać, ponieważ tu była minimalna przestrzeń i ta płyta po prostu, jakbyśmy dokręcili te śruby, wyginała się do środka. W tej wersji widzę, że tego nie ma, tak więc to jest poprawione jak najbardziej na plus. Dokręcamy je dość solidnie, żeby te wszystkie ogniwa nam się skompensowały, że tak nazwę, odpowiednim oczywiście dociskiem. Dobra, słuchajcie, mamy to, no to co, bierzemy się za układanie teraz naszych terminali, busbarów w zasadzie, do łączenia. No to cóż, słuchajcie, ważne, żeby nie zrobić tu zwarcia. No niestety, jak nie czujecie się na siłach, to tego nie róbcie w domu, ponieważ no możecie doprowadzić do zwarcia. W najlepszym wypadku pali się terminal, cokolwiek i tyle, ale w najgorszym, no niestety może coś się wydarzyć innego. Ja sobie zawsze robię, kładę po prostu to w ten sposób. Później biorę sobie śrubki i dokręcam. I dokręcam to i tak naprawdę co? Mamy wtedy jakby połączenia gotowe. Dobra, ja się biorę za układanie. Na samym końcu warto zwrócić uwagę, o, mamy taki szersze, żeby połączyć te na końcu terminale. Dobra. Mówię, ja sobie to najpierw układam, a potem będę sobie to przykręcał. Dobra. I mamy na styk, mamy na styk, jest wszystko jak najbardziej w porządku. Co do szlifowania terminali. Dobra, myślę, że wezmę miernik, zobaczycie sobie sami, czy trzeba je szlifować, czy też nie, bo to zależy od Chińczyka, zależy od terminali, jakie stosuje. Ja wezmę miernik, zobaczymy, jak to wygląda, żebyście mogli zobaczyć. Dobra, miernik myślę, że mamy, widzicie, widzicie, dobra. Leciutko przykładam. Zobaczcie, nic nie trzeba szlifować, kompletnie mamy, o, widzicie sami, mamy w tym momencie tutaj przejście bez najmniejszego problemu. Rozmawiałem z Chińczykiem, u którego ja biorę ogniwa, on powiedział, że nie trzeba nic szlifować, jest to gołe aluminium, nie jest niczym jakby anodyzowane tutaj, czy nie jest żadna powłoka nakładana. O, widzicie, bez najmniejszego problemu mamy napięcie, tak więc dlatego ja sobie nie szlifuję. Układam terminale, teraz je będziemy przykręcać. Dobra, odkładam na bok miernik, później się przyda. Ale oczywiście zanim Wam nie pokazałem niestety, dobra, mamy nasze Listwę A i B. Dobra, widzicie, o, zapomniałem o tych listwach, które musimy sobie tutaj położyć. Tylko nie pamiętam, od której to do której strony idzie, ale chyba tu jest A, tam jest B, jak dobrze kojarzę. Dobra, słuchajcie, można było to zrobić inaczej. A, bardzo ważne, tutaj dostaliśmy w zestawie takie naklejeczki, żebyście widzieli. O, które sobie tu przyklejamy i wtedy będziemy mieli fajnie tutaj zrobione. Dobra, taka gąbka. Bierzemy sobie ją. Ja sobie ją wezmę na kolana i zaraz Wam pokażę, jak już nakleję. Dobra. Pierwsza jest zrobiona. I teraz drugą sobie bierzemy listwę. Listwa B. A, B, A, B, A, B, A, B. Dobra. Dobra, od razu drugą. Widzicie, zawsze o czymś człowiek by zapomniał. Dobra. Dobra, drugą mamy też gotową. To cóż, bierzemy się za... Bodajże... A to nie starczy, widzicie? Czyli tu mamy, przepraszam, o, to kładziemy sobie tu, czarne, moje 16 ogniwo jest tu, tam jest. I przykręcamy je też, widzicie, o, zapomniałbym o nich, a to jest bardzo, bardzo ważne. Można to oczywiście zrobić wcześniej troszeczkę, zanim położymy terminale. Tak jest fachowo, ale... O, no i teraz mamy. No dobra, słuchajcie, wstępnie mamy już poprzykręcane palcami. Ja sobie używam zawsze takiego elektrycznego wkrętaka. O, dokręcam wstępnie. I bardzo ważne, no niestety bardzo ważne, teraz klucz dynamometryczny niestety idzie w rękę. Ustawiamy go na około, nie około, tylko to ma być równo, widzicie, ja używam 5,5 a 6 Nm. I dokręcamy każdy jeden terminal. Niestety musi być klucz, bo mamy potem problem. Klik. Widzicie, klik. I tak każdą jedną śrubę sobie musimy podokręcać. Z racji, żeby to, mówię, było. Klucz po co? Ktoś powie, że no, on nie używa. Nie, możecie nie używać, ale jest to bardzo istotne. O, widzicie, wszystko musi być dokręcone z odpowiednią siłą. Nie można tutaj dokręcić sobie na oko, niestety. Dobra, jest. Ponieważ możemy ukręcić terminale bodajże około 10 Nm, co bardzo łatwo przeciągnąć. Terminale nam się ukręcają. Widzicie, tutaj muszę sobie poprawić, bo jedna rzecz mi... O, źle. Dobra. I tak każdą jedną dokręcamy śrubę.
No dobra, mamy wszystko dokręcone, jak widzieliście, ważne, miernik w rękę i sprawdzić sobie tu napięcie. Napięcie powinniście mieć w granicach 52 V. No i jest 52,5, czyli to oznacza, że wszystko jak najbardziej prawidłowo skręcone jest, czyli wszystko jest po kolei tak jak należy. Dobra, słuchajcie, mamy to zrobione. No to bierzemy się dalej tak naprawdę za podłączanie, co flansza przednia, kabelki spinamy, podłączamy, no i potem na końcu te dwa podpinamy i powinno nam ruszyć. No dobra, dokończmy podłączanie. Flansza przednia jest, że tak nazwę, przykręcona. Wszystkie kabelki, które odpinaliśmy, podpięliśmy jakby z powrotem. To co zostało nam oczywiście plus minus podpiąć zasilanie naszego BMS-a plusowe. Dwa do balansowania naszych ogniw. No i myślę, że powinno wystartować. Dobra, słuchajcie, ja sobie to zrobimy to tak. Widzicie, musimy sobie śrubeczka dokręcimy. Dobra, jeden i tu zaraz drugi. Widzicie, jak mówię, używam tego śrubokręta. Dobra, jest. Oczywiście potem dokręcamy kluczem dynanometrycznym. Widzicie? Kluczem dynamometrycznym, dobra. Pyk. Pyk, dobra. I teraz jeszcze został nam plusik do podłączenia. Dobra, plusik tu, tu, tu. Tu mamy tu. Jak nic nie wybuchnie, to powinno się w teorii włączyć. Dobra. To dokręcamy i zaraz jeszcze jeden. Dobra. I został nam ostatnie jakby samo zasilanie. Widzicie, opa. I je przykręcamy sobie też tutaj. No i w teorii, zaznaczam, powinno to wystartować. Zaraz zobaczymy. Oczywiście teraz będzie trzeba naładować, zrobić to balancing, bo to pierwsze uruchomienie. O, widzicie, tu jedna. O. Dobra, jest pyk. No i cóż, myślę, że możemy zobaczyć. Dobra, folijkę sobie zedrzyjmy. No dobra, mamy wszystko poskładane. Sprawdźmy, czy nam się włączy nasz BMS. W teorii powinno być wszystko ok. To cóż, przytrzymujemy.
No i jak widać, BMS nam wystartował. Pokazuje napięcie, pokazuje. Oczywiście konfigurację zrobimy w kolejnym odcinku naszego JKBMS-a. A my cóż, dzisiaj myślę, że to tyle. Właśnie zbudowaliśmy wspólnie magazyn za około 5000 zł, bo mniej więcej taki jest koszt budowy tego magazynu. Ogniwa plus obudowa, taki zestaw DIY do samodzielnego montażu. Jeśli, mówię, macie troszeczkę smykałki technicznej, nie boicie się trzymać narzędzi, nie boicie się też prądu, tak naprawdę to bez najmniejszego problemu dacie sobie radę ze złożeniem takiego magazynu. To cóż, ja dzisiaj kończę. Podłączam go oczywiście do ładowania, niech nam się on naładuje, potem go musimy zbalansować, żeby to, mówię, wszystko przeszedł, cała ta procedura. A na dzisiaj tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć!